Hej wodniki, jak się macie? Jak tam wszystko u Was? Mam nadzieję, że cudownie, wspaniale, pięknie i w ogóle. <laughs> Wodniki, wy moje wodniki, bardzo szczególny czas. Bardzo szczególny czas. U Was jest Pluton, więc może się ciekawie dziać. Pamiętajcie, że każdy z nas ma wodnika, aspekt wodnika w sobie, więc mamy teraz, możemy mieć crazy moment na, że tak powiem, na wysokich szczeblach świadomości naszej własnej. Dużo może pomysłów nam tutaj się transformować poprzez tego Plutona w wodniku. On tam będzie jeszcze trochę, trochę. I kochani, tak, miesiąc wrzesień ważny, bo miesiąc wrzesień jest również pod patronatem trygonu powietrznego, a więc również Wy się tutaj zahaczacie, drogie wodniki. Bardzo fajny czas, zachęcam Was do przesłuchania materiału o wrześniu, naturologii września, bo tam jest dosyć dużo ciekawych informacji. A jeżeli ktoś ma ochotę na czytania prywatne, to zapraszam do napisania na naturologia@protonmail.com. Dobrze, kochani. Bierymy się za czytanie. Będziemy robić tak. Na serce, czyli na nasze emocje, na umysł, czyli na nasze myśli, na naszą komunikację. Zobaczymy, jak tutaj się komunikujemy, z czym się komunikujemy, jak się komunikujemy i na nasze działanie. Tutaj dopowiemy sobie, rozszerzymy to czytanie. Rozszerzymy. Wakacje się kończą, sierpień się kończy, zmienia się jakość energetyczna, więc pora zobaczyć, jak można wykorzystać energię września do polepszenia sobie własnego samopoczucia, własnej sytuacji, do samorozwoju. Nasze życie całe jest samorozwojem, więc kochani, my się będziemy uczyć do końca naszych dni tutaj i jeszcze się nie nauczymy.
Więc dlatego zachęcam Was do samorozwoju jako szukania alternatywnych metod również zdobywania wiedzy. Przede wszystkim do samodzielności, bo samodzielność jest zawsze fajna. Samodzielność daje, wiecie co, własnoręcznie przeżywanie życia, że tak powiem. Bo jeśli jesteśmy bierni, to nie przeżyjemy życia. Tego tylko odżyjemy, tak, nie? Dobrze. Zobaczymy emocje tutaj u wodników. <clears throat> No to tak, wodniki. Tutaj już widzę, że jesteście w swojej naturze. Tak mi się od razu z kartą gwiazda kojarzy Uran, bo Uran ma taki symbol człowieka, który ma dzban, z którego wylewa wodę na ziemię, nie? I tutaj te wodospady to jest takie trochę uraniczne, tym bardziej, że gwiazda to jest wyższy potencjał, a wy jako wodnik jesteście takim wyższym potencjałem. Połączenie się z niebem tak naprawdę to jest wasz kierunek, wasza natura, drogie wodniki. Tutaj coś was może hamować w waszych emocjach, wasz rycerz kielichów, czyli to, co jest waszym sercem, jest tutaj w procesie odwróconej arcykapłanki. Jakbyście musieli wyjść właśnie z tej pajęczyny, w coś żeście się wplątały, kochani. I to wam nie pozwala teraz w pełni wyrażać waszego prawdziwego potencjału. Nie? Jakby ten rycerz był na pajęczynie i nie mógł dostać się do swojej gwiazdy, odkryć tej gwiazdy w sobie, stać się tą gwiazdą. Nawet wiecie co, tak dosłownie stać się gwiazdą estrady, bo być może tutaj wasze emocje są nieodpowiednie, zranione czymś, jakąś filozofią, jakimś patrzeniem na coś. Być może na wasz własny aspekt wężownika, wodnika. Kolejne wielkie arkana się tutaj pojawiają, jak w każdym znaku, w którym robię. Natomiast wiecie co, wy macie świadomość, tak jakbyście też, wiecie co, zakosztowały już waszej prawdziwej natury wodnikowej, bo wy macie to w sercu. Ale jakbyście po drodze gdzieś tutaj pojechały w niewłaściwym kierunku i wplątały się coś i teraz się wyplątujecie. Dobrze, że ta arcykapłanka jest w odwróceniu, bo to pokazuje, że wychodzicie z czegoś, nie? A zobaczymy, co macie w umyśle. O, w umyśle macie, przyspieszenie i to dosyć mocne. Okej, wiecie co? Wplątałyście się tutaj w swoją energię wodnika, a wodniki są oderwane od rzeczywistości dosyć mocno. Kiedy pozwolicie sobie kochać, naprawdę po wodnikowemu, to świat się dla was nie będzie liczył. A niestety żyjemy w takim świecie, gdzie dobra materialne się bardzo liczą. I to nie chodzi o, wiecie, że wy jako wodniki będziecie chciały bogactwo. Nie, wy jesteście wręcz filantropijnymi, charytatywnymi osobowościami, bardzo pięknymi osobowościami. Lubicie się dzielić i nie zwracacie uwagi na zarobek za bardzo. A tutaj coś wam się stało takiego, że znalazłyście się w sytuacji, która zmusiła was do tego, do myślenia w sposób materialny, do takiego, wiecie co, muszę mieć pracę, muszę mieć dom, muszę mieć zabezpieczenie finansowe, no bo tak, bo każdy z nas to musi. I wiecie, i wręcz jakbyście tutaj znalazły się w bardzo trudnej sytuacji jakby finansowej i obecnie skupiacie się tylko na odbudowaniu finansów i wręcz pędzicie do tego, nie? Pędzicie, wiecie co? Ja bym to tak powiedział, okej, ja bym to powiedział, że pędzicie do zaspokojenia potrzeb podstawowych, żeby móc później przejść do potrzeb wyższego rzędu. Zgodnie z piramidą potrzeb Maslowa nie możesz uaktywnić potrzeb wyższego rzędu, jeśli potrzeby podstawowe nie są zaspokojone. No niestety. Ja nie znam takich osób, które byłyby aż takim hardkorowym wyczynowcem, gdzie można sobie, chociaż znam, <laughs> chociaż znam. <laughs> Natomiast wiecie, zawsze tak jest, że musimy mieć te podstawy zapewnione. Musisz pomyśleć o sobie, jak odnaleźć się również jako wodnik, jako aspekt powietrzny, intelektualny, który myśli w tak trochę oderwanie od rzeczywistości, na wyższym poziomie mentalnym, jak pomyśleć w kategoriach przyziemnych, jak zbudować tutaj coś, bo ty, drogi wodniku, nie masz robić tylko do szuflady, nie? Chować czegoś po kątach. Ty masz przyspieszyć do samorealizacji siebie po prostu i ty masz to w głowie i bardzo dobrze. To jest tak, jakbyś tutaj, drogi wodniku, był wzywany do tego, abyś stał się tą gwiazdą. Ty sam siebie możesz wzywać, albo to ci przyjdzie teraz w umyśle. Jak zostać sobą, nie? A zostanie sobą gwarantuje ci, że będziesz gwiazdą, będziesz podłączony do wyższego dimension jako takiego... To jest, jak czujesz, kim chcesz być, to jest najważniejsze w życiu, co możesz zrobić, bo wtedy jesteś panem na włościach, nie? I pędzisz wręcz w swoim kierunku i tu cię nikt nie zatrzyma. Nikt cię nie zatrzyma, bo nikt nie ma prawa ci powiedzieć, że ty źle coś robisz. Ty realizujesz swój potencjał, masz podłączenie do swojego potencjału, jeśli masz odpowiednie podstawy. I ty teraz być może we wrześniu Być może we wrześniu, ok, możesz jeszcze zwrócić uwagę na zdrowie. Na zdrowie. Trochę się uleczyć, bo wiesz co, drogi wodniku, jeśli zdrowie ci będzie doskwierało, to ty też nie będziesz myśleć o tworzeniu, o jakiejś tam estetyce, o pięknie i tak dalej. Dziesiątka monet może wskazywać na pewien stan chorobowy w takiej ekstremalnej. To co prawda nie jest odwrócona karta, więc tylko tak mówię dla niektórych, bo ta arcykapłanka tutaj może tak troszkę też gdzieś tu pokazywać to, że jakbyście chciały wyjść z czegoś, przez emocje może zachorowałyście, wiecie, może coś straciłyście przez emocje i teraz mówicie, dobra, ja muszę przyspieszyć, żeby to odbudować. To jest materia. Zdobyć pełną materię, odbudować, sprawić, żeby ona była pełna. I tutaj karty mówią, i musisz to zrobić right now. I to tak trochę bardziej w trymigi, nie? Żeby się tym zająć. To jesteś ty jako świątynia twojego ciała również. Ona ma być pełna dobroci, ona ma być pełna właściwości, żebyś ty miał odpowiedniego ducha. Pamiętaj, w zdrowym ciele zdrowy duch. I wy jako wodniki musicie również zwrócić na to uwagę. <clears throat> Okej. Jak będziecie, z czym będziecie się komunikować? Z rozpadem. <coughs> Z rozpadem. Straciłyście pracę? <clears throat> Straciłyście polot umysłowy? Straciłyście swój umysł? Drogie wodniki? Przez tą arcykapłankę? Przez jakąś filozofię? Przez wplątanie się w coś? Musicie się skomunikować z tym, co postrzegacie jako stratę w sobie, co postrzegacie jako rozpad, jako niedostatek. Wiecie, czasami niestety, ale trzeba wrócić do przeszłości i zastanowić się, dlaczego jestem w niemocy intelektualnej, dlaczego jestem w niemocy materialnej i dlaczego jestem w niemocy rozumienia samego siebie. Kim są moje osobowości we mnie? Bo każdy z nas ma dwie takie osobowości w sobie, bo mamy dwie półkule mózgowe.
Tak to jest, moi drodzy. I wy tutaj potrzebujecie skomunikować się wewnętrznie ze sobą, żeby odnaleźć to, co jest w was wycofanie. Zarówno, widzicie, to jest zarówno materia, jak i duch. Materia i duch. I to jest wszystko u was w odwrocie, drogie, drogie wodniki. Być może to jest też tak, że ten Pluton, który teraz przebywa u was w znaku, wy się musicie skomunikować z tym, co jest w was odwróconą filozofią, taką mentalnością. Bo to jest tak, jakby coś się po drodze stało, bo wy macie tutaj, wy doświadczyłyście, gdzieś liznęłyście tej waszej własnej natury, a tutaj coś powstało takiego, jakaś osoba, jakiś mężczyzna, zakochałyście się nieszczęśliwie. To jest, wiecie, tak choćbyście wpadły w jego sidła, tego króla, tego rycerza kielichów, i on wam odebrał wasz intelekt, waszą kreatywność, jakby ten ktoś nie był w stanie was odpowiednio zmotywować i wy chcecie z tego wyjść. Lub jakbyście odkryły gdzieś jego, no niekoniecznie, jakbyście chciały opuścić tą sieć. Tak tutaj to widzę. I tutaj też na to wskazuję. Musicie się z tym, drogie wodniki, skomunikować. Co jest we mnie takiego, taką niezgodą, nieprawidłowością i jak to się przejawia na zewnątrz, w świecie, w który jest dookoła. A tu jest podpowiedź, że jest to wasz intelekt i jest to wasza materia. Coś jest tutaj w tych kwestiach. Stąd ta choroba tutaj może właśnie wskazywać na to. Jak również, wiecie co, tak może być trochę, że może musicie albo stracicie pracę i to zmieni wasze myślenie, albo musicie zmienić tą pracę w ogóle, jeśli chodzi o postrzeganie materii, w której jesteście do tej pory. Być może ona nie rozwija waszego intelektu odpowiednio i was wręcz, wiecie co, osadza w innym myśleniu. Bo to jest tak, że też wy myślicie tutaj trochę bardziej o pieniądzach, ale jeśli wy będziecie myśleli o pieniądzach, to wy nie uruchomicie swojego najwyższego potencjału. Wy będziecie w odwróconych kochankach. Wy macie skomplikowaną naturę, drogie wodniki, bo wy nie dosyć, że jesteście też takim znakiem dualnym, jak każdy znak powietrzny, to wy macie tendencję do bycia trochę w umyśle i trochę w materii. I tutaj to świetnie wychodzi. To jest tak, jakbyście teraz nie mogły być w materii za bardzo, albo jeszcze inaczej, wy chcecie być w materii, Ale wtedy nie do... Zresztą zobaczymy, do czego wy będziecie dążyły. Odejścia od materii i wejście w... Okej. Dwie ósemki, trzy ósemki mamy. Uhu, hu, hu, hu. No to mocno tutaj. No to mocno. Chcecie odejść od pracy zawodowej. Czyli z tym się musicie skomunikować, jakby ze zmianą. Jakby ze zmianą jesteście w niewłaściwej pracy. Waszą domeną jest poniekąd ósemka mieczy. To jest taki paradoks, nie? Ta karta nie zawsze jest zła. Wy lubicie być w takiej właśnie takiej otoczce, nie? Myślenia, otoczce kreacji, czegoś takiego metafizycznego. Wy lubicie tak tworzyć. Wy też lubicie płynąć pod prąd, bo wy wtedy znajdujecie w tym przyjemność, nie? To jest dokładnie ten wodospad, ten pstrąg sobie gdzieś tam płynie. To jest takie fajne powiedzenie, tylko martwe ryby płyną z prądem. Tylko martwe ryby płyną z prądem. A wy tutaj jesteście martwi w tej pracy. Płyniecie jakby to, wiecie co, tylko dla pieniędzy było, tylko dla pieniędzy. Wy wiecie o tym, wy się musicie z tym skomunikować. Wy macie zupełnie inny potencjał, drogie wodniki. Dlatego, wiecie, każda natura znaku jest indywidualna. Dla znaku byka powiedziałbym, że byk czegoś nie dostrzega, na przykład, nie? Ale dla waszego znaku bym powiedział, że wy musicie wręcz wejść w taki trochę stan waszego umysłu, waszego intelektu. I że dopiero wodniki, kiedy mają zamknięte oczy, dopiero widzą. I tutaj w ogóle wiecie co, te ósemki pokazują na to, że wy musicie przyspieszyć trochę w myśleniu o tym, jak dojść do tej pozycji straconej gwiazdy. Więc musicie wejść w taką trochę początkową wersję tego, jak się staje gwiazdą, czyli gwiazdą się staje w samotności, w izolacji, w skupieniu wewnętrznym, skomunikowaniu się tym, gdzie nastąpił rozpad wewnętrzny we mnie, i to wymaga, wiecie, takiego odizolowania się w myślach. Zwróceniu uwagi również, czym są te moje nieszczęsne kielichy, które tutaj akurat one sobie fajnie płyną, więc ja tutaj tej karty nie postrzegam jako złej. Tym bardziej, że ten pstrąg pięknie wyskoczył z tej wody i pokazuje, że jest w swojej naturze. Wy też jako znak Takich artystów, kreatorów, lubicie nurt emocji i wy tam nie znajdujecie w złych emocjach czegoś złego, wy znajdujecie w złych emocjach inspirację, więc czujecie się w nich jak ryba w wodzie, nie? W tej ósemce kielichów. I to jest bardzo fajne, bo to wam może pomóc zamienić tą rutynową materię, która, wiecie, to jest naprawdę jakby człowieka z ADHD posadzić przy taśmie w fabryce i kazać mu pracować. To on zwariuje, on po prostu jego rozsadzi. A wy jako wodniki, będąc również w nie swoim żywiole, tak tutaj gdzieś ta praca mi tutaj, bo te monety tutaj gdzieś tak wychodzą, to jest ewidentnie wejście w coś, w jakąś sieć. Dałyście się uwikłać w coś i wy już macie tego świadomość, co straciłyście. I to jest właśnie przyczyna tego serca. I wrzesień mówi, pomyśl o sobie, pójdź w swoim kierunku i to tak kolejna ósemka buław. Wszystkie ósemki macie, słuchajcie. Wszystkie ósemki. Jeszcze mi tak nie wyszło w żadnym czytaniu. To jest naprawdę taka zachęta do tego, aby wykorzystać potencjał numerologiczny, jaki ósemka daje, a ósemka daje pewną nieskończoność, nie? Wy macie znaleźć tą nieskończoność w sobie, nieskończoność kreacyjną, też pełnię takich dwóch półkul, bo to jest jedna półkula i druga półkula, nie? To jest dokładnie to. Wy musicie tą ósemkę znaleźć. Kochankowie też są ósemką. Jakby tak popatrzeć, nie? Są ósemką. Co jeszcze tutaj tak mógłbym wam powiedzieć, to musicie się skomunikować być może z jakąś kobietą. I dać wypowiedzenie, zmienić pracę, być może ona jest waszą szefową, drogie wodniki. Zmierzyć się z jakąś również sytuacją, pomyśleć o tej sytuacji trochę inaczej. Dlaczego czuję niemoc? Dlaczego czuję zniechęcenie takie mentalne? Musisz się, wiecie, czasami jest tak, że trzeba się zmierzyć z chmurą burzową, bo się przed nią nie ucieknie. Jeżeli ty tutaj celowo wiesz, że się wpakowałeś gdzieś po drodze w coś niewłaściwego, drogi wodniku, i nie będziesz próbował się z tym skonfrontować i tego rozwiązać, to ty wiecznie będziesz w tej sieci, aż przyjdzie pająk i cię zje. <laughs> Tak mówiąc normalnie, nie? To trzeba złapać byka za rogi trochę i powiedzieć, dobra, przyjrzyjmy się temu, nie? Czemu się tu wpakowałem w takie niewłaściwości i zadziałanie.
To jest naprawdę, wiecie co, w pozycji działania wam wyszły ruch, zmiana. Wy musicie coś naprawdę, jako ósemka to jest rusz do przodu. Rusz do przodu. I tutaj w pierwszej kolejności macie ruszyć myślenie. Pomyśleć o waszej potencji życiowej. Czym jest wasza potencja? Ona nie musi być potencją, jak mają inni. Wasza potencja jest intelektem, intelektualna. I wy możecie być bardzo szybcy w pisaniu wierszy, w tworzeniu czegoś tam, w malowaniu. Możecie namalować obraz w ciągu jednego dnia. I to jest takie przyspieszenie, nie? Na przykład. Poza tym możecie wykorzystywać potencjał wyższego myślenia, tworzenia pięknych projektów i tak dalej. Ale musicie to robić też dla siebie, być panem swojego losu, a nie pozwalać, żeby ktoś was okradał. Być może was ktoś tutaj okrada i intelektualnie, i energetycznie, i tożsamościowo, i materialnie. Wodniki lubią dawać się wykorzystywać przez tą swoją taką naturę <laughs> bujania w tych obłokach swoich, nie? I wasze działanie to jest działaj, działaj wodniku, no nie działaj w tym, co jest niewłaściwe, ty masz to zostawić. Po co tracić czas, powiedz, nie? Po co tracić czas? Ty masz płynąć, zobaczyć, co tam jest, pokonywać tą wodę, ten nurt. Iść do przodu, pomimo przeciwności i tak dalej. Tworzyć i to być w swoim żywiole, żywiole powietrza. Tutaj mi wyszły odwrócenie, kochankowie wypadły, ale takie tylko powtórzenie, nie? Więc, moi drodzy, zastanówcie się też, kto was w to wpakował. Jakie emocje was wpakowały w to. Bo to jest odebranie wam pewnej emocjonalności i to może być dla panów jakaś kobieta, dla pań jakiś mężczyzna. Ogólnie to może być jakaś sytuacja związana nawet z budowaniem związku, niewłaściwy związek, że po prostu jesteście w nieszczęśliwym małżeństwie, albo niewłaściwa praca. To jest wszystko to, co jest strukturą. Jesteście w niewłaściwej strukturze. Wy macie być panem na włościach. Posłuchajcie sobie też mojego nagrania o pannie, bo panna, znak panny to jest pan na włościach. I tam jest, możecie tam też znaleźć pewną fajną podpowiedź odnośnie tego, jak poukładać sobie pewne kwestie, które wymagają naprawy.
Dobrze, co dla Was, drogie wodniki, jaka rada ze Złotego Tarota na Złotą Polską Jesień? Nie bój się wziąć miecza i poodcinać to, co jest niewłaściwe. Odetnij tą królową pentakli, która jest niewłaściwa. Odetnij wszystko ze swojego umysłu to, co pakuje cię w niewłaściwą materię, w której jesteś, czyli niewłaściwe życie w tu i teraz. Jeśli masz niewłaściwy dom, niewłaściwego partnera, pracę, cokolwiek, odetnij to, zmień to. Nie bój się tego, masz taką możliwość, ty jesteś znakiem powietrznym. Ty jesteś tą królową mieczy. Możesz to zmienić, jeżeli chcesz. Możesz nawet odciąć całkowicie tą pajęczynę. Masz do tego we wrześniu możliwość, żeby transformować w sobie to, tylko musisz ruszyć do przodu w działaniu, zastanowić się nad tym, co jest niewłaściwością w moim życiu i jak mogę sięgnąć po swój najwyższy potencjał. To tyle dla Was, wodniki. Dziękuję Wam bardzo. Dziękuję Wam za udział w tym live'ie, za obecność. Bardzo miłe. Dziękuję za lajki, bo widzę, że też ktoś mi zapłacił <laughs> lajkiem. Bardzo, bardzo się cieszę. Widzicie, od razu mi się buźka śmieje, <laughs> że moja praca nie poszła na marne i ktoś docenił. To jest bardzo miłe. Mam nadzieję, kochani, że usłyszeliście tutaj coś, co Wam się przyda, co będzie pomocne. Ja bardzo dziękuję za ten przekaz, że mogłem go dla Was tutaj dać. Was, wodniki, zachęcam do tego, abyście faktycznie wykorzystały swoją kreatywność w sposób autorski, żebyście mogły wydostać się z tego uwikłania, tej pajęczyny, jako splotu wydarzeń, które są dla Was niefajne. Tymczasem zapraszam Was na kolejne czytanie, będzie odnośnie przesilenia jesiennego już niebawem. A teraz Was pozdrawiam i życzę wszystkiego dobrego. I jeszcze raz zapraszam do subskrybowania kanału, jeśli tego nie robisz, a materiał Ci się spodobał. Dziękuję i do usłyszenia.